Karolina Kwiatkowska, Centralna Rada Romów w Polsce. Ja jestem dyrektorem do spraw komunikacji i współpracy w tej organizacji, ale też jestem, e, sprawuję tą samą funkcję w międzynarodowej organizacji International Romani Union, która zrzesza społeczność romską światową, że się tak wyrażę. Jeżeli chodzi o Centralną Radę Romów, jest to jedna z najstarszych organizacji w ogóle, która powstała zaraz po przemianach i w dziewięćdziesiątym z inicjatywy Stanisława Stankiewicza zostało powołane do życia pierwsze czasopismo dwujęzyczne e, romskie, Rom pod Rom. I to był przyczynek do tego, żeby zawiązać też stowarzyszenie, czyli Centralną Radę Romów w Polsce. Centralna Rada Romów w Polsce to jest organizacja głównie rzecznicza tak naprawdę, która zajmuje się strategią włączania inkluzji społeczności romskiej ogólnie do systemów, ale też działa na arenie międzynarodowej. I oczywiście swoją siedzibę ma w Białymstoku, ale my działamy ogólnopolsko, więc tak naprawdę jesteśmy takim hubem dla innych organizacji, żeby pokazywać, czym jest to rzecznictwo, czym jest włączanie i jak, spraw-, jak sprawnie działać, jeżeli chodzi o włączanie społeczności i mówienie o integracji na rzecz budowania dialogu międzykulturowego. Jeżeli chodzi o społeczność romską, no to trzeba troszkę nawiązać do historii, bo Romowie, nie każdy pewnie wie, ale Romowie przybyli z Indii. To była jedna z kast y, kasztirajów, czyli kasta wojskowa, czyli jak Państwo może byście wiedzieli, jeżeli chodzi o strukturę Indii, to są kasty, więc to jest jedna z tych wyższych kast. Oczywiście pod wpływem zmian politycznych, wojen, ta kasta wywędrowała około dziewiątego dziesiątego wieku i swoją wędrówką dotarła do Europy. Jeżeli chodzi o Polskę, to do Polski przybyła około czternastego wieku. Pierwsze takie świadectwa mówiące o przybyciu Romów do Polski to są okolice Krakowa. I tutaj jakby poświadczenie jest tego, że właśnie Romowie zaczęli budować swoją tożsamość tutaj w Polsce, więc proszę zobaczyć, troszkę lat już minęło czternastego wieku, więc czy też się czujemy pełnoprawnymi obywatelami. To, co jest ważne, to Romowie obecnie w Polsce według spisu powszechnego, który nie zawsze jest niestety wiarygodny z różnych, z różnych przyczyn, mówi o trzynastu tysiącach, jeżeli chodzi o funkcjonowanie Romów w Polsce. Oczywiście nasze badania, jeżeli chodzi o Centralną Radę Romów i taki monitoring, to jest około pięćdziesięciu tysięcy. Społeczność romska też ma wewnątrz grupy tak zwane swoje <laughs> kasty grupy, czyli będą to Romowie Polska Roma, Bergitka Roma, Romowie Austriacy, czyli Kalderasze i Łowary, i Heładytka Roma i Sinti.
Główne rozmieszczenie tych grup to tak naprawdę jest cała Polska, ale najwięcej obecnie Romów mieszka na, w Małopolsce, na Śląsku i Dolnym Śląsku. Oczywiście to też będzie Mazowsze. Romowie, to co warto wiedzieć, posługują się w większości językiem romani i jest to jeden z najstarszych języków, który wywodzi się w ogóle z sanskrytu. I też zgodnie z ochroną w UNESCO jest to tak zwane dziedzictwo kulturowe i narodowe. No i co warto też podkreślić, że zgodnie z ustawą o mniejszościach narodowych i etnicznych i, i języku regionalnym jesteśmy uznani jako mniejszość etniczna. My się czujemy raczej jako mniejszość narodowa, ale oczywiście ze względu, że nie mamy swojego kraju, jesteśmy pełnoprawnymi obywatelami Polski, jesteśmy tą mniejszością etniczną. W Polsce jest ponad siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiemdziesiąt tak naprawdę organizacji romskich, które zajmują się szeroko pojętą integracją i inkluzją. To będą społeczno-kulturalne, rzecznicze organizacje, też działające stricte politycznie. Ale także to, co ważne, udało się wiele rzeczy wypracować, w tym różnego rodzaju strategie, jeżeli chodzi o politykę międzynarodową, czyli uznano mniejszość romską, która po prostu boryka się z ubóstwem, brakiem dostępu do edukacji i tak zwaną inkluzją, czyli dążymy do tego, żeby większość otworzyła się jednak na mniejszość romską. To, co w Polsce się udało oczywiście wypracować oprócz ustawy wspomnianej, to też sfera oświaty, edukacji, czyli powołanie do życia w dwa tysiące czwartym – dwa tysiące piątym roku asystenta edukacji romskiej, który właśnie buduje ten dialog międzykulturowy, jest takim pomostem między instytucjami, ale także między rodzinami romskimi, a przede wszystkim tutaj pomaga dziecku romskiego. To, co jest ważne obecnie, też udało nam się dzięki International Remembrance Alliance, czyli I R A, organizacji, która działa na rzecz upamiętniania tak zwanego Holokaustu, ale Romowie mówią, nazywają to Samudaripen. I tutaj mamy nadzieję, że zostanie przyjęta tak zwana definicja, która mówi o zagładzie Romów w Polsce, ale też o Romowie, o zagładzie Romów na całym świecie.